Hej, kolejny odcinek o tym, jak wykorzystywać możliwości LinkedIna do marketingu nowych treści, do czegoś, czego jeszcze nie robiłeś, do nowych projektów. I ten odcinek będzie poświęcony recyklingowi treści, tak to chyba można łamaną polszczyzną powiedzieć. Recykling treści, czyli jeżeli wrzuciłeś coś raz i myślisz, że zobaczyła to cała twoja sieć i że nie musisz tego komunikować, ponieważ już w zasadzie powiedziałeś wszystko, to chcę ci powiedzieć, nie masz racji. Prawdopodobnie widziała to tylko jakaś część twojej sieci, prawdopodobnie powinna to zobaczyć jeszcze raz w innym kontekście, z innego punktu widzenia, na innym przykładzie, ale recykling treści to jest coś, co powinieneś, powinnaś mocno przemyśleć, dlatego że nie wszystkie twoje treści docierają do wszystkich twoich potencjalnych klientów. Nie zawsze też łapią ich we właściwym momencie, a to w ciągu dnia, a to w trakcie spotkania. Widzieli, masz wyświetlenia, natomiast nie zareagowali, nie przyswoili, nie skojarzyli. Kiedy będą podejmowali decyzję inwestycyjną, być może nie pomyślą o tobie. To, co mam do powiedzenia na temat recyklingu treści, jest jeszcze związane z tym, żeby nie wrzucać dokładnie tych samych postów z tymi samymi zdjęciami. Recykling to jednak zmiana czegoś, to postawienie czegoś z innej perspektywy, rzucenie nowego światła, pokazanie trochę więcej jakiegoś, czy nowego przykładu, czy nowej liczby, czy nowe opowiedzenie nowej historii, ale w ramach tego, co komunikujesz. Czyli to my mamy taką klątwę wiedzy w głowie, ale przecież ja już o tym pisałem, ja już o tym mówiłem, ja już o tym nagrywałem, ja miałem na ten temat ankietę. Ludzie tego tak nie odbierają. A zatem twoim największym przyjacielem z kilkunastu, jak widzicie już po tej serii, <laughs> może być właśnie recykling treści, czyli odświeżanie ich na nowo, podawanie ich na nowo swojej społeczności po to, żeby dotarło do nich, że to właśnie ty robisz takie odlotowe rzeczy, jak właśnie ja, takie odlotowe rzeczy na LinkedIn w nowym projekcie. Wszystkiego dobrego, recyklinguj swoje treści. Hej!